Gdy chcesz zamówić piwo w restauracji we Francji.
Vous désirez boire quelque chose?
Une bière, s'il vous plaît.
Une pinte, un demi?
Une pinte, jak pantofel. <laughs> Nie no, głupie. Um, un demi, demi to pół. A, tak jak pół godziny, une demi-heure. Czyli to będzie pół litra. No, duże piwko, czemu nie?
Madame?
Un demi, s'il vous plaît.
Five minutes later. Voici votre bière, madame.
Merci. Co to jest takie maciupkie? Jak chcesz się napić dużego piwa, to już lepiej pomyśl o tym pantoflu, bo une pinte to półlitrowe piwo, un demi to jego połowa, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów lub tak jak mówimy we Francji, vingt-cinq centilitres. A jeśli mieszkasz we Francji od stu pięćdziesięciu lat i nigdy nie słyszałeś, bo może w twoim otoczeniu mówi się inaczej, to napisz w którym i jak. W ten sposób twój komentarz będzie miał sens. I zaobserwuj francuski notesik.